Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z Psalmu 78 od wiersza 13 do 17. Rozdzielił morze i przeprowadził ich i ustawił wody jak wały. Prowadził ich za dnia w obłoku, a całą noc w blasku ognia. Rozłupał skały na pustyni i napoił ich obficie jakby głębiami wód. Sprawił, że strumienie trysnęły ze skały i wody spływały jak rzeki. Lecz oni dalej grzeszyli przeciwko niemu i buntowali się przeciwko Najwyższemu na pustyni. Psalm 78 ukazuje wielkie dzieła Boże i słabość starotestamentowego Kościoła, którym był Izrael. Dzieje Izraela mogą wiele nauczyć nas, którzy jesteśmy nowotestamentowym Kościołem. Izraelici byli w niewoli w Egipcie, gdzie zmuszano ich do wykonywania najcięższych robót. Bóg w końcu ich wyzwolił, używając do tego Mojżesza i Arona. Jak Izraelici zostali wybawieni z mocy Faraona, tak my zostaliśmy wybawieni z mocy grzechu. Faraon nie chciał usłuchać Mojżesza. Nie było zadaniem Mojżesza zmusić Faraona do wypuszczenia Izraelitów z niewoli. Zresztą Mojżesz by nie mógł go zmusić do tego. Wyzwolenie Izraelitów z niewoli egipskiej było dziełem Bożym. Podobnie wybawienie z grzechu jest dziełem Bożym. My nie możemy sami się zbawić. Możemy tylko zgodzić się na wyzwolenie z niewoli grzechu. Musimy się zgodzić i być posłuszni, a Bóg nas wybawi. Warto zaznaczyć, że pierwszym cudem w Starym Testamencie było przemienienie wody w krew, a pierwszym cudem w Nowym Testamencie podczas misji Pana Jezusa było przemienienie wody w wino. Taka jest różnica pomiędzy Starym a Nowym Testamentem. Pan Jezus przyszedł przemienić wodę w wino. To nie usprawiedliwia pijaństwa. Wino jest symbolem radości, chwały i przyjemności. Pan Jezus właśnie to przyszedł przynieść ludziom. Wyzwolenie z Egiptu przedstawiające wyzwolenie z naszego starego grzesznego życia jest chwalebne, ale to nie jest wszystko. Po wyzwoleniu Izrael musiał znaleźć się na pustyni. Bóg, stwarzając świat, musiał pomyśleć o swoim starotestamentowym kościele Izraelu. On na pewno mógł stworzyć wszędzie malowniczy krajobraz z łąkami zielonymi i strumieniami, ale tego nie uczynił. Zamiast tego on pozwolił, żeby pomiędzy Egiptem a ziemią obiecaną znalazła się pustynia.
To dowodzi, że wolą Bożą było wtedy i jest również obecnie, aby Jego wybawiony lud doświadczył przeżyć pustynnych pomiędzy Egiptem starego życia a Chanaanem nowego życia. Bóg chce nauczyć nas dyscypliny przez przeżycia, które możemy porównać z przeżyciami Izraela na pustyni. Dyscypliny nie można się nauczyć w Egipcie pod władzą faraona ani w Chanaanie. Jej można nauczyć się tylko w surowych, pustynnych warunkach, gdzie słońce pali i gdzie nie ma wody ani chleba. Tylko w takich warunkach mogą się zrodzić w nas duchowe owoce, takie jak posłuszeństwo i ufność w Boga bez względu na warunki, w których się znajdujemy. Doskonały Boży plan zawierał najpierw wybawienie z Egiptu, a potem naukę dyscypliny na pustyni. Jeśli nie nauczymy się ufać Bogu w surowych warunkach, to będziemy podobni do kawałka drewna unoszonego falami wzburzonego morza. Ono będzie podrzucane do góry falami i będzie upadać na dół po każdym podrzuceniu. Bóg nie chce, żeby tak wyglądało nasze życie duchowe. On chce, żebyśmy byli stałymi, utwierdzonymi i żebyśmy Mu ufali nie tylko w dobrych warunkach, ale także w złych. Zwróćmy uwagę na to, że Bóg nie dopuścił, żeby ktoś z Izraelitów zmarł na pustyni. On dał im mannę, wodę i nawet mięso. On wiódł ich w dzień przy pomocy obłoku, a w nocy przy pomocy słupa ognistego. To wszystko było nadprzyrodzone. Na pustyni Bóg uczył również Izraelitów czczenia i wielbienia Go. Oni mogli być nauczeni tego tylko na pustyni, nie w ziemi obiecanej. Izraelici musieli nauczyć się wierzyć, że Bóg im nie pozwoli umrzeć na pustyni z głodu i pragnienia. Ktoś pewnego razu zapytał, co by się stało, gdyby Adam i Ewa nie dali się skusić. Wierzę, że po pierwszej pokusie przyszłaby druga i trzecia pokusa. To nie znaczy, że Bóg chce nas wystawiać na próbę dopóty, dopóki nie upadniemy, lecz chce rozwinąć w nas duchowe wartości, które mogą rozwinąć się w nas tylko wtedy, gdy znajdujemy się w trudnych warunkach. Bez prób charakter chrześcijanina nie może dojrzeć. Drogi przyjacielu, bądź pewny, że próba, w której się załamiesz, będzie powtarzana dopóty, dopóki z niej nie wyjdziesz zwycięsko. Niektórzy dojrzewają duchowo szybciej od innych, bo prędzej pokonują pokusy. Nie każdy dzień w naszym życiu jest dniem zwycięstwa.
Gdyby tak było, to nasza wiara byłaby płytka. Dobrze, gdy wtedy powiemy tak jak Dawid, gdy szedł do walki z Goliatem. Pan, który mnie wyrwał z mocy lwa i niedźwiedzia, wyrwie mnie też z ręki tego Filistyna. Plany Boże są planami miłości. Inną uderzającą rzeczą jest kierownictwo Ducha Świętego, które gwarantuje nam zaspokojenie naszych potrzeb. Izrael mógł być pewny, że zawsze będzie miał pokarm i napój, jeśli będzie podążał za obłokiem i za słupem ognistym, bo manna spadała tam, gdzie był słup. Gdyby Izraelici poszli w obranym przez siebie kierunku, to pomarliby z głodu. Tak samo obecnie każdy, kto pozwala się prowadzić Duchowi Świętemu, nie potrzebuje się martwić o chleb i wodę. Bóg to zapewnił tym, którzy Mu ufają. Po 38 latach wędrowania na pustyni Izraelici weszli do ziemi obiecanej Chanaan. Wejściu temu również towarzyszył cud. Wody Jordanu się rozstąpiły i naród przeszedł przez rzekę. Izraelici byli najpierw wyzwoleni z Egiptu, potem nauczeni dyscypliny na pustyni i w końcu dopuszczeni do władzy w ziemi obiecanej. Zbawienie składa się z wybawienia, dyscypliny i władzy. Często myślimy, że zbawieniem jest tylko wyzwolenie z grzechu. Warto zwrócić uwagę na to, że wyzwalanie z niewoli trwało około jednego roku, uczenie ufności na pustyni 38 lat, a panowanie w ziemi obiecanej 500 lat. Czy to nie świadczy o dobroci Boga? Izraelitom opłaciło się uczyć ufności w surowych pustynnych warunkach przez 38 lat, by rządzić przez 500 lat. Bóg chce, żebyśmy razem z Nim rządzili. On nie cieszy się, gdy potykamy się o każdy kamień napotkany na drodze naszego życia. On chce, żebyśmy panowali razem z Nim. Pan Jezus powiedział: Oto dałem wam moc lub władzę, abyście deptali po wężach, skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej, a nic wam nie zaszkodzi. Bóg chce, żebyśmy byli dojrzałymi chrześcijanami. Uczmy się szybko lekcji, żeby być rządcami. Nikt nie może rządzić, zanim nie nauczy się posłuszeństwa. Bóg nas powołał nie po to, żebyśmy byli bitymi i pokonywanymi, ale żebyśmy stanęli dzięki Jego mocy i rządzili naszym ciałem. Apostoł Paweł pisze w 6 rozdziale swego listu do Rzymian: Albowiem grzech nad wami panować nie będzie.
My powinniśmy panować nad grzechem, a nie grzech nad nami. Podobnie strach nie powinien panować nad nami, tylko my powinniśmy panować nad strachem. To jest możliwe dzięki łasce Bożej, którą możemy otrzymać od Boga przez modlitwę połączoną z wiarą. Drogi słuchaczu, ty możesz też stać się jednym ze zwycięzców i władców nad grzesznymi pożądliwościami swego ciała i nad wszystkimi innymi grzechami. Amen.